Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.
Lato Polsat News, proszę Państwa, Łeba i zapraszamy, bo będzie się u nas działo bardzo dużo.
Dzieje się coraz więcej, jeszcze jest wcześnie, więc jeszcze jest mnóstwo miejsca na plaży, a o tym, jakie atrakcje na tej plaży, już mówimy. Adam Solorz, animator Bezpiecznych Wakacji dwa tysiące szesnaście. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Bezpieczne wakacje, no to jest ważna rzecz, ale to wcale nie znaczy, że nie może być rozrywkowo i wesoło na tej plaży.
Bezpieczne wakacje to też rozrywka bardzo bezpieczna, pod kontrolą. Staramy się umilić tym najmłodszym i nieco starszym czas na plaży. Cały czas też mówimy o tych numerach ratunkowych, czyli zarówno tym, który obowiązuje w górach, jak i nad wodą. No i myślę, że te zabawy, które uskuteczniamy, są takimi fajnymi zabawami, które pozwalają dzieciakom miło spędzić czas na plaży.
A jak jest ze znajomością numerów w górach i nad morzem?
Powiem, że z roku na rok jest lepiej, ale jeszcze nie wszyscy wiedzą. A aplikacja Ratunek w ogóle jest tematem takim, do którego ludzie podchodzą z takim niedowierzaniem, że w ogóle coś takiego istnieje, że można coś takiego mieć na swoim smartfonie, więc to też próbujemy uskutecznić, żeby ta aplikacja Ratunek była zainstalowana na jak największej liczbie telefonów.
A to zajmuje chwilę, to jest bardzo proste, ułatwia i pracę ratownikom i jest wtedy dużo większa szansa na pomoc.
To jest bardzo proste. Tak. Przypomnijmy, że aplikacja Ratunek służy szybkiej lokalizacji osoby poszkodowanej, więc y, nawet nie trzeba wykręcać tego numeru ratunkowego.
Mhm.
A teraz wszyscy mamy przecież telefony, smartfony, nawet najmłodsze e, dzieci, więc powinniśmy zadbać o to, aby każdy z nas na telefonie miał ściągniętą aplikację i wiedział, jak wezwać pomoc.
Y, Jak to uruchomić? A to jest bardzo proste. Y, Mamy też dla nieco starszych alkogogle. Alkogogle, jak sama nazwa, imitują stężenie alkoholu we krwi. Przestrzegamy ludzi przed spożywaniem alkoholu, wchodzeniem do wody, czy wchodzeniem gdzieś na szlak turystyczny w góry.
No to może spróbujemy.
Imitują, imitują jeden dwa promila.
Ja spróbuję założyć. Nigdy nie miałem jeszcze czegoś takiego. Poproszę, przytrzymaj mi mikrofon. Zobaczymy w takim razie.
Mogę podtrzymać też okulary?
Proszę, okulary.
Żeby zabawa była fajna, to proponuję jeszcze zrobić trzy obroty wokół własnej osi.
Dobrze, już jestem, proszę państwa.
Przejdź do Patryka, proszę.
<laughs> Do którego Patryka?
Patryk jest tam.
Bo widzę trzech Patryków.
A!
Myślę, że nawet jeden obrót wokół własnej osi mógłby się skończyć bardzo niedobrze. Ja już jestem po śniadaniu, więc nie, nie będę próbował.
Proszę bardzo, do przodu.
Do przodu.
Wystawiam rękę i wydaje mi się, że teraz...
Jest całkiem nieźle.
Że już powinienem chwycić ob- obiektyw, to mikrofon, no niestety, ale rzeczywiście takie jest wrażenie. Absolutnie nie wyobrażam sobie wejścia do wody w takim stanie, czy co dopiero wsiąść do samochodu, a co dopiero jeszcze nim jechać. To jest zupełnie niewyobrażalne. Pan wspominał, że ile to jest mniej więcej może być jak...
Czujesz się na, na ilu?
jeden przecinek dwa promila. To też zależy od organizmu, ale
A, jeden.
I panuje takie przekonanie, że to wcale nie jest tak dużo, prawda?
tak, takie przekonanie.
Nieraz słyszymy, że ludzie z dużo większą dawką alkoholu są...
Nie, nie, nie. No. To co niektórzy myślą, że to w ogóle można przy takiej dawce alkoholu jeszcze pewne rzeczy spokojnie zrobić, więc
No to absolutnie zapewniam państwa, że, że tak nie jest.
że tak nie jest.
Tu ziemia.
To muszę przyznać, że aż się robi nieprzyjemnie po, w pewnej chwili, po prostu aż bolą oczy. To...
Są zaburzenia ruchowe, błędnik też inaczej funkcjonuje, ostrość się rozmywa, więc to jest bardzo proste do, do spróbowania na przykład, jak na przykład można po wypiciu tych kilku piw, bo z reguły tak się zdarza, że, że ludzie wchodzą na plażę, po drodze zwiedzają gdzieś tam te zakątki, gdzie, gdzie to piwko już jest, tak, dwa, trzy piwka i potem z całą rodziną wchodzi na plażę.
Mhm. Tu się zatrzyma, tam się zatrzyma, tak.
No i w tym momencie, gdy coś się dzieje, na przykład zaczyna się coś złego dziać ze swoim dzieckiem, nie jest w stanie mu pomóc. Także tutaj ratownicy czuwają.
No, ratownicy właśnie jako pierwszą przyczynę wypadków, które zdarzają się nad morzem, na jeziorach i w górach, wymieniają alkohol, a później w drugiej kolejności brawura.
Alkohol.
Ale to się wszystko wiąże, bo najpierw alkohol i później
No niestety to drugie
Niestety to się...
stajemy się bardziej odważni.
wynika z pierwszego bardzo często.
Tak, tak. E, alkohol daje dużo odwagi e, ludziom, więc myślę, że naprawdę mogą wiele. Ale oprócz tych e, takich atrakcji dla, dla dorosłych mamy też, jak widać, atrakcje dla tych najmłodszych. Jest chusta klamza, e, są piłeczki, dzieciaki się wspaniale bawią. E, no i myślę, że cały czas wbijanie gdzieś tego numeru ratunkowego, e, wodnego i górskiego do głów, e, czy przypomnienie o tym do telefonów e, daje dużo.
Czy chociaż do telefonów. Mhm.
Więc myślę, że te akcje są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne.
Miasteczko działa, proszę Państwa, więc zapraszamy wszystkich tych, którzy są w Łebie, tutaj wypoczywają i chcą czuć się i być bezpiecznym na wakacjach.
I na pewno nie polecamy przychodzić tutaj w takim stanie pod wpływem.
Pod wpływem.
To jest absolutnie niebezpieczne.
Z rana niebezpieczne, <laughs> a co dopiero w południe.
Nie, ja myślę, że ja myślę, że o każdej porze.
O każdej porze.
Ja bym się bał, szczerze mówiąc, chodzić po pokoju hotelowym w, w takim stanie, oczywiście w cudzysłowie, jak, jak w tych goglach.
Jak w tych okularach.
Więc zapewniam państwa, że to jest bardzo niebezpieczna sprawa. No a nie zdajemy sobie, nie mamy takiej świadomości jeszcze przed wypiciem alkoholu.
Jesteśmy, proszę Państwa, w Łebie. Zapraszamy tutaj. Piaszczysta, piękna plaża. Kilometr strzeżonej plaży. To jest najdłuższy odcinek w naszym kraju, więc jest gdzie bezpiecznie wypoczywać nad polskim morzem.
No i co? Wracamy tutaj rano, nie?
Wracamy, tak, tak i wracamy oczywiście trzeźwi, zwarci, gotowi. Mnie przy okazji tej rozmowy przypomniał się taki tekst z jednego z polskich filmów. Wandeczko, Wandeczko, teraz to Wandeczko muszę po, pocieszać żonę, która ma męża pijaka. I o tym trzeba pamiętać, że potem żony nie zostawały same, bo mają mężów pijaków.
Zapraszamy i żony, i mężów. Jutro od piątej pięćdziesiąt osiem jesteśmy w Łebie i dzieci też
Dzieci też.
Dzieci też.
zapraszamy. <laughs> Tak, będą, będą atrakcje.
Dzieci też.
Piękna plaża w Łebie czeka dla Państwa.
Do zobaczenia jutro, piąta pięćdziesiąt osiem.
Do zobaczenia.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.